Spartus EasyCUT 40E Kompresor. Lekka, mobilna przecinarka plazmowa z wbudowanym kompresorem. Spartus EasyCUT 40E Kompresor to niewielkich rozmiarów kompaktowa przecinarka plazmowa z wbudowanym kompresorem sprężonego powietrza. Przeznaczona jest do cięcia metali i wszelkich materiałów przewodzących prąd elektryczny. Zasilana jest z sieci jednofazowej 230 V. Maksymalny prąd cięcia 40 A. Dzięki wykorzystaniu nowoczesnych rozwiązań technologicznych udało nam się uzyskać wydajne źródło dużej mocy, którego parametry umożliwiają cięcie metalu o grubości nawet do 25 mm. Przecinarka fabrycznie wyposażona jest w reduktor ciśnienia z blokiem filtrującym zamontowany w tylnej części obudowy w miejscu umożliwiającym łatwe podłączenie przewodu zewnętrznej sieci sprężonego powietrza. Prosty w obsłudze panel funkcyjny umożliwia regulację parametrów cięcia w przedziale 20-40 A. Przełącznik testowego wypływu powietrza pozwala w sposób bezpieczny ustawić ciśnienie robocze i skontrolować poprawność działania całego obwodu przed rozpoczęciem cięcia materiału. Przecinarka Spartus EasyCUT 40E Kompresor została wyposażona we wbudowany kompresor, który umożliwia pracę w terenie. Zmiana zasilania sprężonego powietrza z sieci zewnętrznej na zintegrowany kompresor odbywa się poprzez przełącznik znajdujący się na przednim panelu. Zintegrowany wewnętrzny kompresor dostarcza sprężone powietrze niezbędne do wytworzenia łuku plazmowego. Centralny wtyk umożliwia szybkie i bezpieczne podłączenie uchwytu plazmowego dołączonego do zestawu. Urządzenie Spartus EasyCUT 40E Kompresor wyposażone jest w szereg nowoczesnych rozwiązań wspierających proces cięcia plazmowego. Wbudowany system bezstykowej inicjacji łuku pilotażowego bez wysokiej częstotliwości HF zapewnia doskonałą jakość cięcia przy wydłużonej żywotności części eksploatacyjnych. Zajarzenie łuku nie wymaga kontaktu dyszy z powierzchnią ciętego materiału. Urządzenie wyposażone jest w układy chroniące źródło przed uszkodzeniem oraz układy zwiększające bezpieczeństwo pracy. Kontrolka ostrzegawcza, przegrzanie. Zabezpieczenie przed niepoprawnym montażem osłony palnika oraz przypadkowym poparzeniem operatora w trakcie wymiany części eksploatacyjnych. Sygnalizacja, że prowadzony jest proces cięcia plazmowego. Przełącznik trybu pracy powietrza. Przełącznik zmiany zasilania sprężonym powietrzem. Niewielkie gabaryty i wbudowany kompresor czyni Spartus EasyCUT 40E Kompresor niezastąpionym urządzeniem do pracy w terenie, nawet tam, gdzie niemożliwy jest dostęp do sieci sprężonego powietrza.